Koń numer osiem. Weszła również. Mamy sygnał do startu. Jeszcze chwila. I ruszyły. Bardzo ładnie złapała start Nekla i ona prowadzi, próbuje uciekać. Irlandczyk ostatni. Z tyłu galopuje również Artystka, a prowadzi Nekla. Nekla blisko czoła stawki Odrobina, tam jest również Hortensja. Hortensja już zdecydowanie na drugim miejscu galopuje. Prowadzi Nekla przed Hortensją. Dalej tam jest Odrobina, jest Tarantula, reszta koni. Stawkę zamyka Irlandczyk. Przed wyjściem na prostą Nekla, Tarantula, Nekla, Tarantula. To jest czołówka, rozpoczynają finisz pozostałe konie. Tutaj dobrze, bardzo ładnie galopuje środkiem toru Hortensja. Dalej dużym kołem rozpoczyna finisz Brazyliera. Hortensja, Hortensja, ale Nekla jeszcze się tutaj dobrze broni. Nekla, Nekla, Hortensja, Nekla, Hortensja, Hortensja, Nekla. Tylko te dwie klacze walczą o zwycięstwo. Do celownika jeszcze pięćdziesiąt metrów. Wygrywa Hortensja, druga Nekla, trzecia Odrobina i czwarta będzie Artystka albo Ride With Me.